Witam Was, moi drodzy, kolejny dzień Steam Next Festival i rozpoczynamy go od tytułu dosyć szalonego, przyznam wam szczerze, ponieważ jest to najbardziej randomowy tytuł, jaki moglibyście się spodziewać po grze wyścigowej. To jest SYNTHALGIA Retro Arcade Racing. Gierka jest zrobiona przez jedną osobę, wygląda obiecująco, słuchajcie, mamy Jacka Coopera i też nie możemy sobie wybrać, rozumiem, chodzi o to, że to jest demo, wersja gdzieś tam jakaś wprowadzająca nas. Blisko Miss. Spolszczenie też tutaj jest od twórcy taka notka wstępna, że spolszczenie też tutaj jest takie generowane. Absolutnie mi to nie przeszkadza i możemy zacząć cieszyć się gierką. Zobaczmy w takim razie, naciśnij klawisz Alt na klawiaturze. Będziemy to sobie w trakcie wszystko sprawdzać, słuchajcie, martwe oko. Ciekawie to wygląda. Dobrze, zobaczmy, jak wygląda retro Arkadia, <laughs> wyścigi, SYNTHALGIA. Okej. Podoba mi się. Zasięg siedem tysięcy metrów. Sprint na siedem tysięcy metrów. Okej, siedem kilometrów, dobra. I mamy Lambo, tak? Wynik do pokonania. Ej, dawaj mi jakiś wynik. Mhm. Dobra, rozpoczyna się ciekawie. I co teraz? Late Alpha Public Demo. Dobra, widzę, że gierka nie lubi się ze sterowaniem spadem, więc przechodzę na klawiaturę. Dajcie mi sekundę. Okej, czuć, czuć prędkość, dobra, mamy kamerki, aż dwie do wyboru. Szkoda, że nie ma wnętrza, bo to jest taki ostatnio dosyć modne jazda po autostradzie. O, <laughs> i koniec gry. Dobra, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. siedem tysięcy mamy do przejechania, przejechałem dwa tysiące trzysta, całkiem nieźle. Dajemy widmo normalnie, może ktoś to zobaczy później i zagraj ponownie. Mamy rozwalone auto, fajnie. Przejdźmy się jeszcze raz. Mam parę rzeczy, które chciałem zobaczyć jeszcze oczywiście. Kamerę to już sprawdziliśmy. Tu jest jakieś martwe oko, czyli mamy co, slow-mo, tak? Na to wychodzi. Lampy nam się otwierają. Koniec gry. Kurczę, powiem wam wstępnie, brakuje mi tej animacji wypadku samochodowego. Od razu gościu leci przez szybę, nie? Brakuje nam tego takiego poczucia wypadku faktycznie, że, że coś się nie udało. Dobra, teraz się uda. Jesteśmy znowu w tym samym tunelu i rozpoczynamy jazdę. Spróbujmy pomijać te samochody trochę bardziej. Skręca to całkiem nieźle. Okej, możemy się odbijać od barierki, widzę. Jest jakiś nitro albo coś takiego. Możemy zmieniać kamerę. Przejeżdżanie nisko. Skrzydło nam faluje. Ej, fajna jest ta gra, powiem wam szczerze. Hamowanie takie, no, dosyć konkretne.
Czy powiem wam, że to jest jedna z nielicznych gier tego typu, które naprawdę mają coś do zaoferowania. I tutaj rozumiem... Oj, nie udało się. Rozumiem koncepcję twórcy na po prostu, yy, po prostu jazdę prosto. I w tych wszystkich aspektach, które tutaj mamy, jest to po prostu dopracowane. Więc bardzo mi się to podoba. Ciekawi mnie, jakie samochody będą tutaj, jaki będzie cel. No bo na razie, wiecie, ocenianie tego dema... Nie wiem, czy ma jakiś większy związek. Możemy sobie włączyć światła. Ups. Słuchajcie, więcej punktów zdobywamy jadąc po tym pasie. Możemy samemu włączyć światła. Zostawmy włączone. Może będą nas unikać. Zawsze byłem słaby w takich gierkach, słuchajcie. Czy to jakieś właśnie, że trzeba było samemu omijać, czy coś, ale... A tutaj próbuję, próbuję, staram się. Staram się was nie zawieść. Wydaje mi się, że jak jedziemy cały czas prosto, to on trzyma się jednego pasa, ale to jest tylko to, co mi się wydaje, bo jednak nie. On tak delikatnie, delikatnie gdzieś tam sobie skręca. Bardzo blisko tam było. Ej, robi to wrażenie. Koniec gry. No dobra, zabrakło nam paliwa, ale to w takim razie skąd mieć paliwo, żeby przejechać siedem tysięcy metrów? No to ja się wtedy rozwaliłem i tak więcej punktów zdobyłem. Mhm. Okej, dwa. Cokolwiek znaczy to dwa, jedziemy. Drugi level, drugi level samochodu. Drugi level pojazdu. Mamy dokładnie to samo, dobra. Zaraz sobie jeszcze posprawdzamy jakieś rzeczy, które tutaj działają. Mam jakieś nitro czy cokolwiek włączyłem. Spróbujmy na pełnym gazie to przejechać może, o. To wtedy no, myślę, że sporo punktów by było, nie? Na razie jest luzik na tym pasie. Zobaczcie, na odcięciu lecimy cały czas. Oj, <laughs> koniec gry. No i cztery tysiące punktów, a wcale nie dojechałem daleko. Zobaczmy, możemy w końcu dostosować. Dostępne w pełnej wersji będziemy mieli zmiany kolorów. Licencje, czyli tablice, ok. Samochody, czy mamy tutaj... O! O, proszę. Aha, tylko jedno Lambo, czyli Lambo w malowaniu po prostu. Dostępne w pełnej wersji. Customowe, bez spoilerów. Ok, czyli po prostu będziemy mieli jakieś bodykity plus jakieś malowania pokazane, tak? No i tyle wiemy. Odzież. Ok, kolory i sty...
I tyle. A pojedźmy w ten sposób. Jak to co, możemy wysiadać z samochodu? O co chodzi? Lecimy dalej, słuchajcie, runda druga i teraz będzie to mocny przejazd. Wierzę, że uda się pobić ten wynik, który tutaj mam do pokonania i jeszcze sprawdzimy sobie, jak działa nitro i trochę dłużej w tym martwym oku. Tyle mamy na razie dostępne, tyle jest kontentu w grze, więc przetestujmy wszystko to, co mamy, skoro gra jest taka tu krótka. Okej, nitro. Ciekawostka dotycząca nitra jest taka, moi drodzy, że jego tu nie ma. Tu mamy redukcję, więc to się nie liczy. Nie ma nitra, a jest dodane w opcji sterowania, więc no ciekawi mnie tutaj. Fajnie faluje ten spoiler, nie? Jak jedziemy dwieście siedemdziesiąt trzy, dwieście siedemdziesiąt cztery. Na chwilę możemy zmienić pas, słuchajcie, jeszcze na, na chwilę znowu. Ryzykownie, ryzykownie. Widzę coś tam z przodu. Możemy sobie zmienić delikatnie w lewo. Oj! Bardzo szybko teraz te samochody się pojawiają. Dobra, uda się, uda się. Na lewy pas, prawy pas, jeszcze raz. cztery tysiące metrów do celu. No ale właśnie, nie mamy tankowania, więc o. Mamy kolizję. <laughs> Dobra. Myślę, że będzie rekordzik, słuchajcie, zobaczmy, czy uda się pobić rekord, który sam sobie ustanowiłem. No nie, no trzech punktów brakło. No, no nie. No nie. Zagraj ponownie, kolejna próba, jedziemy znowu. Nie poddajemy się, słuchajcie, lewy pas i ciśniemy. Bardzo blisko znowu, już na starcie bym poległ. Ale spokojnie, na razie spokojny, spokojny start, bezpieczny taki powiedziałbym. Mamy sobie to oko. Okej, tutaj spowalnia nam nawet nasz skręt, więc no nie jest to takie do końca jak myślałem. No właśnie, no właśnie. Dobra, ostatni. <laughs> Jest coś takiego w gierce, że a, jeszcze raz, jeszcze raz, a, jeszcze raz. Teraz się uda, nie? Teraz takie, wiecie, chcecie. Ja mam takiego chochlika małego w głowie, który mi tak cały czas podpowiada, stary, dasz radę, przejedź jeszcze raz. Teraz ci się uda. Nie? To jest trochę, trochę coś, co macie w Dark Soulsach, gdy podchodzicie do bossa po raz kolejny i kolejny i kolejny. No ale jednak poziom złożoności tej gry do Dark Soulsów, no to trochę jest inna para kaloszy na ten moment. Ale powiem wam, że jest satysfakcja z przejazdu, więc no, ja trzymam kciuki. Nigdy nie grałem w tego typu grę, przyznam wam się szczerze, nigdy nie grałem w coś podobnego. Znaczy może za dzieciaka jakieś Lotus Challenge czy coś takiego, no to mniej więcej też o to chodziło co tutaj, tak? Ale wiecie, tak żeby skupić się na tym gatunku, żeby gdzieś tam pokonywać kolejne kilometry, to raczej niespecjalnie, przyznam wam szczerze, a tutaj jest ok. Dlatego może, że ta gierka wydaje się, że jest dopracowana. Zobaczmy, koniec gry, prawie cały czas jechałem lewym pasem, więc no sześć tysięcy punktów jest przebite, raczej będziemy kończyć, raczej będziemy się tutaj żegnać. Ja serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną. sześć tysięcy, siedem tysięcy, osiem, dziewięć, zobaczcie. No rekordowy wynik, także I w tym momencie e, zapraszam Was do tego, żebyście spróbowali może pobić ten wynik. E, link ze screenem wyślijcie na mojego Discorda czy cokolwiek e, i tak dalej. I tak się, słuchajcie, może e, promuję tą gierkę, bo czy ona zasługuje w ogóle na promowanie, nie wiem. Natomiast wiem, że spędziłem przy niej dobry czas i ciekawi mnie, jak będzie wyglądał tutaj content. Nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądała kwestia ceny. Mam nadzieję, że twórca to sobie dobrze przemyśli. Będzie to raczej tania gierka, która będzie stawiała na to, żeby była regrywalna w jakiś sposób, żeby jakaś mechanika sprawiała, że będzie nam się chciało jechać po raz kolejny i kolejny. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Ja sobie zapisuję ten wynik dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery. Do następnego.